Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy w Ghost Recon Future Soldier, znaczy Tomek Las. Dobrze, zobaczymy sobie, jak to w ogóle wszystko wygląda. Dopiero zainstalowałem grę. No to mamy menu. Według mnie bardzo dobrze dorobione. Zobaczymy sobie kampanię. Zainstalowałem grę, sprawdziłem, czy wszystko jest idealnie. No to zrobimy sobie nowy plik. Weźmiemy sobie weterana. Więc za 1 i 0 i jazda. Niech się chwilę wczyta. Możecie sobie poczytać.
Dość sporo tych informacji. Ale to raczej za chwilkę koniec. Tak jak mówiłem. Mamy rozpoczęcie gry. Nicaragua, 9 godzina 27. To zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Według mnie grafika jest w miarę dorobiona. No tekstury to zawsze są troszeczkę pogorszone. Ale ogólnie gra na pierwsze wejrzenie oka mi się podoba. No więc obejrzyjmy sobie, co tutaj nam na początku pokażą. No widzimy, jakaś akcja już jest.
Call your targets. We'll take them all at once.
A to jest właśnie bohater gry. I pierwszy raz możemy sobie strzelić z broni.
Targets marked.
Nazwa broni to jest snajperka.
5, 4, 3, 2, 1.
I strzał.
Pop smoke! Secure the convoy. Engage all targets.
No to lecimy.
Close on the target. Hook in, let's go. Move up!
Sterowanie gry w WSAD, tak jak w większości gier FPS-owych. Strzał tak samo.
Left, watch the left! Target down!
Leży.
Watch out!
Griffin, Predator has secured the convoy.
Strefa zabezpieczona.
Copy, Predator. Get a feed on that cargo. We'll verify from here.
Roger. Form up on me. Eyes up. I don't want any surprises.
No to będzie niespodzianka.
Griffin, you reading this?
Roger, we're capturing. We'll do a comparison to be sure, but it's looking good.
Copy that. What the hell?
Predator, get out of there!
Move! Get clear! Get clear! Move! Run! Go, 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 go!
No i jak widzicie,
Go talk to me.
pierwsze momenty gry już się rozpoczęły. To jest w sumie takie zaczęcie gry, to nie jest żadna misja. Misja będzie za chwilę.
I've got men down in the field. My whole team's down.
To jest bardzo ważne, co tutaj piszę. Bo jak się tego nie przeczyta, to później nie wiadomo, dlaczego on zginął i tak dalej, i tak dalej. To było właśnie rozpoczęcie gry. I standardowe wczytywanie. <laughs> Tak, teraz zobaczymy. Coś 14 godzina. Tak bardzo fajnie to w ogóle wygląda.
Major.
Gentlemen,
Te boty, co tutaj są.
We loading up?
Nie ma co narzekać.
when we're done here, Our unit's never been hit this hard before. And why don't you just take a minute, share a word, say a prayer if that's your way.
We're good to go, sir.
All right then, let's go get these sons of bitches that did this. Details will be on your MRTs.
Tak teraz widzimy tutaj.
The bomb that killed our men was headed for our southern border.
Obejrzymy chwilę sobie to.
They paid a steep personal price to stop it. But that's the cost we choose to bear for our nation. The cost that Ramirez, Allen, McGann, and Haines chose to pay on our behalf. Their sacrifice was not in vain. Let's just make sure we don't have to make the same one again. That bomb had to pass through a lot of hands to end up where it did. One of the men in the chain, Gabriel Paez, wants to come in. Paez is a mid-level drug runner and a new kid on the block in gun running. Sounds like he bit off more than he could chew, and now he wants out. He claims he didn't know the bomb's target. Blah, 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 I don't care. Paez is a